Ernest Kasia, działacz roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. To brzmi dumnie.
Tak, no brzmi dumnie, bardzo się z tego cieszę. Trzy lata temu bodajże na ostatniej gali, czy cztery, już nie pamiętam, byłem nominowany. Nie spodziewałem się tak szybko wrócę na tą scenę, jeszcze w roli zwycięzcy, także naprawdę dla mnie jest to szczególne wyróżnienie.
Awans i znowu y, można powiedzieć comeback sprzed kilku lat. Y, drużyna bije się o utrzymanie. trzynaście punktów w siedemnastu meczach zmusiło was niejako do tego, żeby powalczyć na rynku transferowym najpierw o to, żeby pozyskać lepszych piłkarzy i spróbować się utrzymać.
Tak, nie było to łatwe dla nas, bo za długo zastanawialiśmy się i biliśmy się myślami, w którym kierunku pójdziemy, czy spokojnie będziemy grać z zespołem, który mamy i zdecydujemy, że gramy to, co ugramy, czy poczynimy jakieś ruchy transferowe i pójdziemy wabank, żeby się utrzymać. Poniekąd zmusiła nas, znaczy nie zmusiła, poniekąd sytuacja sama na, na trzecioligowych boiskach yy, wymusiła to, że podjęliśmy rękawice, bo wiemy, słyszymy, niektóre kluby mają problemy. Nie wiemy, jak to się skończy, ale zdecydowaliśmy jednak, że znacząco wzmocnimy zespół i spróbujemy jednak tą trzecią ligę uratować dla Wiązownicy, tym bardziej, że spodziewamy się w lipcu czy w sierpniu oddania stadionu. Nie chcemy, żeby ta inauguracja była w, na czwartoligowych boiskach, tylko wolelibyśmy w trzeciej lidze jednak.
Właśnie jak pogodzić ten remont stadionu z graniem w trzeciej lidze?
To znaczy ogólnie nie mamy problemu z tym, żeby, żeby grać na własnym boisku, bo budujemy sztuczne boisko z boku na płycie, gdzie była treningowa, budujemy trybunę, która jest też po drugiej stronie obecnej trybuny. Oświetlenie będzie stawiane, inwestor nam obiecał, że też nie zakłóci nam rozgrywania meczy w tym temacie, parkingi, takie sprawy, więc myślę, że spokojnie ten, tą, tą rundę będziemy grać na, na swoim obiekcie.
Jak to się robi w takiej małej, małej miejscowości, no bo Wiązownica to jest miejscowość gminna, e, można grać na trzecioligowym poziomie i jeszcze robić takie inwestycje. Co trzeba mieć? Oprócz działacza roku.
No, przed chwilą miałem zadane to samo pytanie, <laughs> ale no powiem tak, myślę, że najważniejsza jest pasja do, do, do tego, co się robi. Jeżeli z... ludzie, którzy decydują o tym, jak ma ta gmina wyglądać, widzą, że, że, że coś chce się zrobić na y, niwie sportowej, prawda? Chce się ten klub rozwijać. Jest u nas szkółka, która y, szkoli dzieci, mamy pięć drużyn młodzieżowych. Y, mamy dobre wyniki sportowe, ściągamy jakichś zawodników, którzy pomagają nam y, ten poziom podwyższać, to, to y, samorząd też widzi, że, że ten klub jednak chce się rozwijać i, i, i pomaga nam samorząd, pomagają nam firmy, y, które w, na, na terenie naszej gminy są, pomagają nam firmy, które współpracują z moją firmą, więc jakoś to wszystko staramy się, fajnie nam się to układa i, i myślę, że będziemy starali się do przodu iść, a nie do tyłu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.